Dobry wieczór, kochani, namaste, tutaj Megan. Witam Was dzisiaj serdecznie na mini sesji jogi nidry, która połączona będzie z moim czytaniem fragmentu książki Lesława Kulmatyckiego Joga Nidra. Bardzo Wam polecam tą książkę. Jest bardzo łatwa, przejrzysta i przystępna dla osób, które w ogóle nie wiedzą nic o jodze, zarówno dla osób, które nic nie wiedzą o jodze, jak i dla tych, którzy już studiują temat od dłuższego czasu. Chciałam dzisiaj Wam przedstawić fragment rozdziału drugiego Psychologia jogi nidry. Joga nidra jest pratyaharą, czyli jeśli znamy 8 członów jogi, pratyahara jest powściągnięciem zmysłów. Inaczej mówiąc też powściąganiem zjawisk świadomościowych i sen jogiczny to jest ten również znany jako sen psychiczny, czyli sen, gdzie jest cząstka naszej świadomości jest zachowana, ale ciało kładzie się do snu i dzięki temu te nieprzeżyte zjawiska, czy coś, co w nas jest jeszcze niezintegrowane, jakieś konflikty wewnętrzne mogą wyjść na powierzchnię i w jakiś sposób zostać zrozumiane. Powściąganie zjawisk świadomościowych. Pewien bramin przechadza się ulicą wraz ze swoimi uczniami. Nagle jeden z uczniów dostrzega w półmroku jakiś podejrzany obiekt, ale nie potrafi odróżnić, czy to jest czatujący na nich rozbójnik, czy też tylko stojący na drodze słup. Mistrz poleca uczniowi ustalić, co to jest. Uczeń nie ma jednak odwagi zbliżyć się do tajemniczego przedmiotu i oświadcza, że nie wyjaśni tego, bo nie ma odwagi podejść do niego. Bramin zwraca się zatem do drugiego ucznia. Ten jednak odpowiada mu tak: Mistrzu, jakie to ma znaczenie? Jutro będzie przechodzić tędy wielka karawana, do której możemy się przyłączyć. Dopiero trzeci uczeń zdecydowanym krokiem podchodzi do obiektu. Spostrzega, że zwisają zeń liany i że siedzą na nim ptaki. Wraca więc do Bramina i powiada: Mistrzu, to tylko jakieś spróchniałe drzewo. W powyższej przypowieści nie chodzi o podejrzany przedmiot, na który mistrz zwrócił uwagę, ale o rodzące się w naszej głowie myśli i procesy świadomościowe, które determinują nasze zachowanie. Yoga Sutry w pierwszym zdaniu mówią, że istotą nauczania jogi jest yoga chitta vritti nirodha, powściąganie zjawisk świadomościowych. W słowach Patanjalego, autorstwa Yoga Sutr, zawarte są podstawy psychologii jogi. Procesy świadomościowe leżą u podstawy poznania mechanizmu jogi nidry, dlatego też należy im poświęcić kilka zdań.
W przedstawionej przypowieści z punktu widzenia jogi mamy do czynienia przynajmniej z dwoma psychologicznymi problemami. Z jednej strony wyraźnie występuje problem poznawczy, to jest percepcji rzeczywistości i rozpoznanie jej prawdziwej natury. Z drugiej strony widać, jak percepcja rzutuje na postawy i zachowania uczniów Bramina. Pierwszy uczeń najwyraźniej boi się, nie ma ochoty zbliżać się do czegoś, czego nie zna i nie jest w stanie rozpoznać z odległości. Drugi uczeń nie przyznaje się do swoich obaw i szuka sposobu na uniknięcie konfrontacji. Dopiero trzeci spełnia prośbę mistrza i stwierdza, co jest rzeczywiste, a co jest jedynie złudzeniem. W przypowieści ukazany został klasyczny podział ze względu na determinację uczniów. Każdy z uczniów reprezentuje określone predyspozycje, które sprzyjają treningowi jogi lub go utrudniają. Grupa pierwsza uosabia niewiedzę lub niezdolność, druga zadowolenie i lenistwo oraz trzecia doskonałość. Każdy z uczniów interpretuje procesy świadomościowe, które albo motywują, albo zniechęcają do pracy nad sobą. W tej przypowieści chodzi też nie tylko o to, że uczeń zdecydowanym krokiem podchodzi do przedmiotu, ale też, a może przede wszystkim o intencję tego podejścia. W słynnym dialogu Arjuny z Krishną w Bhagavad Gicie, czyli w słynnym etosie jogicznym, Krishna wyjaśnia wagę nie tylko działania, ale także jakości tego działania. Bhagavad Gita, rozdział 6. Joginem tym, kto porzucił czyn, nie jest ten, kto nie podtrzymuje ognia i nie podejmuje swego obowiązku, lecz ten, kto spełnia czyn należny, ale nie lgnie do owocu czynu. Więc ten fragment bardzo mnie zainspirował. Ciekawa jestem, czy macie jakieś przykłady ze swojego życia, w którym coś podobnego się wydarzyło. Albo być może jakaś sytuacja, z którą się konfrontujecie już w powtarzający się sposób i w dalszym ciągu występuje strach albo występuje jakiś taki zatrzask, jak ja to mówię, w naszym działaniu. Ja bardzo dużo miałam takich sytuacji. Do dziś jest jeszcze <laughs> długa droga. I fascynuje mnie ta opowieść. Fascynuje mnie ta opowieść, bo ona pokazuje w bardzo prosty sposób, I pokazuje wielokrotnie tak naprawdę, jeżeli odniesiemy to do swojego życia, że za każdym razem ten umysł, ten powiedzmy małpi umysł, ten umysł, który nie pochodzi jakoś z głębszej refleksji, niemal zawsze nie ma prawdy. Nie zna prawdy, nie podpowiada nam tego, co rzeczywiście, jaka rzeczywiście jest rzeczywistość. Czyli ten strach jest troszkę wyimaginowany. Niemniej jednak bywają trudności na drodze do uwolnienia się od takich schematów, od schematu lenistwa albo właśnie niekonfrontowania się z takimi prostymi rzeczami. Teraz chciałam Was zaprosić do 10-minutowej sesji relaksacyjnej. Więc połóżcie się wygodnie. W pozycji shavasany, czyli na plecach, dłonie nie dotykają ciała, stopy oddzielnie. I dla tych z Was, którzy robią to po raz pierwszy, nie musicie znać żadnej techniki. To jest wstęp w zasadzie do skanu ciała, wstęp też do medytacji, która jest koncentracją, nauką koncentracji i relaksacją, umiejętnością tak naprawdę, uczeniem się relaksowania swojego własnego ciała, odzyskiwania spokoju wewnętrznego, odzyskiwania energii. Kiedy będziecie już na plecach, rozluźnijcie całe ciało, zamknijcie oczy. Praktyka jogi nidry jest rozpoczęta. W myślach 3 razy powtórz: pozostanę świadomy, świadoma podczas praktyki jogi nidry. I wyraź swoją intencję, senkelpę, czyli pozytywną afirmację w pierwszej osobie, coś, co jest dla Ciebie ważne, co chcesz osiągnąć w swoim życiu. Może to być jestem zdrowy albo cokolwiek innego. Powtórz 3 razy swoją senkelpę i przenieś całą uwagę teraz na swoją lewą dłoń. Lewa dłoń, lewy nadgarstek, lewe przedramię, lewy łokieć, górna część lewej ręki, cała lewa ręka, lewy bark, lewe biodro, lewe udo, lewe kolano, przód i tył, lewa łydka, lewa pięta, lewa stopa, wierzch i spód lewej stopy, palce lewej stopy, wszystkie palce po kolei, cała lewa noga, cały lewy bok ciała. Przenieś teraz uwagę na prawą dłoń, prawa dłoń, prawy nadgarstek, prawe przedramię, prawy łokieć, górna część prawej ręki, prawy bark, prawe biodro, prawe udo, spód i wierzch prawego kolana, prawa łydka, prawa pięta, spód i wierzch prawej stopy, wszystkie palce prawej stopy po kolei. Przenieś uwagę na całą prawą nogę, cały prawy bok ciała, plecy, dolna część pleców, środkowa część pleców i górna część pleców, dół brzucha, środkowa część brzucha, klatka piersiowa, szyja.
Przenieś uwagę na twarz, zrelaksuj całą twarz, podbródek, prawy, lewy policzek, prawą, lewą skroń, czoło, prawe, lewe oko, nos, dolną i górną wargę, prawe, lewe ucho, czubek głowy i tył głowy. Poczuj teraz całe swoje ciało, jak w głębokim śnie, przód i tył. Pozostań tak jeszcze chwilę i przenieś swoją świadomość na miejsce między brwiami. Wyobraź sobie czerwoną różę, zachód słońca, szum morza, dziecko owinięte w pieluszki. Wyobraź sobie łąkę z niebieskimi kwiatami. Ulubione miejsce w naturze. Ciemny las. Rwący potok. Gwieździste niebo. Teraz przypomnij sobie swoją intencję z początku praktyki. Powtórz ją w myślach 3 razy. Zrelaksuj teraz swoją uwagę i powoli powróć do świadomości swojego ciała. Praktyka jogi nidry jest zakończona. Hari Om Tat Sat. Możesz teraz powoli przewrócić się na prawy bok. Pozostając w wewnętrznej ciszy, wrócić do pozycji siedzącej. Om Shanti Shanti Shanti.